Co prawda na państwowej kroplówce, co prawda najwolniej od 3 lat, ale polska gospodarka wciąż większość krajów Europy pozostawia w tyle. W trzecim kwartale wskoczyliśmy na drugie miejsce podium. Musimy się na nim zmieścić razem z Estonią. Gdyby nie te Węgry, które wyprzedzają nas wzrostem PKB już od czwartego kwartału 2018 roku i nie zamierzają dać się wyprzedzić. O ile nasz wzrost gospodarczy utrzymał się na poziomie 4,1% w kwartale bieżącego roku, to Węgrów co prawda spadł, ale do 4,8%, podał Eurostat. Drugie miejsce w Europie zajmujemy ex aequo z Estonią. Nie jesteśmy w ten sposób liderem wzrostu w Europie, ale pozycja wicelidera to i tak najlepsze, co nam się przydarzyło w ostatnich latach. Ostatnio drudzy byliśmy w pierwszym kwartale 2018 roku. Lepsze, czyli pierwsze miejsce zajmowaliśmy dotąd tylko w 4 kwartałach 2009. Możemy jednak być ostrożnie zadowoleni. Gwoli sprawiedliwości swoich danych nie podała jeszcze Irlandia, która na 12 ostatnich kwartałów wyprzedzała nas wzrostem PKB 11 razy, ale nawet gdyby nas wyprzedziła i tym razem, to wciąż przecież jesteśmy na podium. Na razie nie jest źle, ale wiele wskazuje na to, że będzie gorzej. Przed spowolnieniem światowym wywołanym wojnami celnymi nie uciekniemy. Kliknijcie w ten link, aby zobaczyć, że nie zawsze z tym PKB było tak kolorowo. Jak zawsze dajcie znać, co myślicie o tej sytuacji, a ja oddaję wam głos. Komentujcie.